Siema, siema. W dzisiejszym odcinku.
Grzemek, Grzemek. Siema, siema.
Dobra, cicho bądź. Ile masz subskrypcji? Może dwie. Ja 0, ale dopiero zaczynam, no. No to 8, dobra, 8 subskrypcji.
Ale jego koledzy subskrybują, nikt obcy, pamiętaj.
No wiem. Jeżeli widzieliście przed chwilą coś dziwnego, no to dobra, ale okej. Dobra, cicho bądźcie. No cicho bądźcie!
Dobra, gramy w Minecrafta?
Nie, musimy robić reklamę na razie jeszcze.
Jaką reklamę? Jogobelli? Dobra, Jogobella, Jogobella.
No dobra, to dzisiaj w moim pierwszym odcinku zaprezentuję Discorda, no po prostu naszego tutaj, bo Bobby Brynek, Jakub 2012, Olik As.
Nie Olik As, Olik Us.
Tutaj Gaming Olik Us, dobra. Gaming Manku, to tej nazwy tu nie ma, tej nazwy tu nie ma, bo to nie miała być taka nazwa, tej ikony też tu nie ma, bo to nie miała być taka ikona, to mój kolega po prostu robił.
Nie w sensie Olik, Olik.
No dobra. <laughs> Tutaj. Zacznijmy od początku. W regulaminie można zrobić coś takiego jak pomoc pod
Ej Jezu, jaki jestem głupi. Ja myślałem, że ty chcesz zacząć od...
pomoc pod wykrzyknik pomoc. Wchodzimy w czat z botem, bo tylko tutaj to działa. I teraz pomoc. Teraz nam się wyświetla. Wykrzyknik kanaly. Wyświetlanie wszystkich kanałów związanych z tym serwerem. Czyli na przykład, to jeszcze nie jest gotowe, ale akurat dobra. Czyli na przykład Bobby Brynek, Olik Azja 2012. Wyświetlają się linki do tych kanałów. To jeszcze raczej nie działa tam, no bo to jest tam jeszcze niedopracowane. Dobra, Olikas, nie pi. Serio?
<laughs> Thank God December is over.
Mam nadzieję, że się uda to spauzować.
Worst month of my life. My dad had to change jobs.
Wyłącz to.
And so without any warning, our whole family had to move from Winnipeg to Vancouver.
Wyłącz to.
I didn't even get to say
Nie, jeszcze mi się to otworzyło, nie. O, dobra, jest, jest. Udało się. Ostatnio udało nam się to spauzować za 10. razem. Więc to... No dobra.
Ej, a zaproście mnie jeszcze raz na serwer. No wasz.
A weź wbij, no to masz zaproszenie na prywatywie.
Aha, dobra.
No dobra. To ci dam rolę. Ci dam rolę.
No daj mi rolę, bo ja nie chcę być dostępny. Naprawdę.
No dobra, dobra.
A tobie chuj.
No dobra. Na przykład wykrzyknik max 2, tutaj są te maxy wszystkie. No, tutaj są te maxy.
Nie, daj mu rolę pomocnik.
Na przykład chce się gadać w dwójkę.
On będzie pomocnikiem, helperem.
Ty będziesz jak już to pomocnikiem. Tutaj będzie max 2, tutaj będą dwa, jeden serwer, tylko max 2. Się wpisze wykrzyknik max 2 i wtedy niezależnie czy są 2 max 2 czy 3 max 2 tutaj pokazane, będzie mogło być 20 osób na tych <laughs> na tych 10 max 2,
Będzie mogło być 20 osób. A 10 max 2.
no bo po prostu wtedy one się będą mnożyć, bo po prostu będzie podlinkowanie.
Bo one będą mnożyć, wtedy będzie po prostu podlinkowanie.
Jest. Wszystko zrozumiecie pod linkiem. Dobra. Na kanale zdjęcia gier po role wysyłaj zdjęcia z gier, które masz, aby dostać rolę na przykład to jakiś tam uczestnik i na przykład gracz, uczestnik, gracz Robloxowy. No i po prostu... No, a nie.
Ej, mogę powiedzieć challenge dla widzów?
Nie, dobra, no czekaj, na początku, na końcu, dobra?
Dobra.
No i dobra. No i właśnie teraz tutaj, na tym kanale, wysyłacie zdjęcia z gier, w które gracie. Jak my tej gry nie mamy tutaj w rolach, to wtedy ją dodajemy i po prostu dajemy tą rolę i od razu ją dodajemy do strefy gier i będzie można sobie rozmawiać na tych grach. I ostatni bonus i zaraz będzie challenge dla widzów. No zaraz, zaraz Robert, bo Robert. I dobra, i teraz dobra. Do 18, jeżeli któryś z widzów bije, dostaje rolę asystent właściciela i moderację. I wtedy może ze mną robić ten serwer. Prawie. No dobrze, więc tak, teraz challenge dla widzów, proszę.
Dobra, challenge dla widzów jest taki, że jak napiszecie no, o jakiej godzinie to jest nagrywane, do na przykład, nie wiem, o której to wrzucisz.
No nie wiem, może jeszcze dzisiaj pewnie wrzucę, może albo jutro.
Dobra, no to powiedz mi, o której to wrzucisz, to i I w opisie napisz taki challenge, że ktoś zgadnie, o której ten film był nagrywany, ten.
Ale nie, bo... A nie, dobra, no, bo im się nie pokazuje godzina.
Ten, na przykład o której to nagrywasz? Na przykład załóżmy, że do 15, od 15.
No.
I kto napisze w komentarzach przez 3 godziny, ma 3 godziny na to, żeby napisał ten, jaką godzinę nagrywa i no i wtedy może też dostać chyba asystent właściciela i moderację. Nie wiem, czy się zgodzisz.
Nie, będę mógł zrobić rolę, rola dla widzów jeszcze zrobię i dam rolę zwycięzcy, dobra, zwycięzcy. Może. No dobra, no to ty powiedz swój challenge. Co ty dodałeś? No to ja w regulaminie to jeszcze napiszę. No to ja jeszcze to w regulaminie napiszę. No dobra, no.